Cześć! Zacznę od tego, zostańcie z nami do końca. Dzisiaj przed Wami wyjątkowa sałatka teriyaki, ale nie byłaby taka bez udziału fantastycznego gościa, Tetsu. Twoje kanały Wantabite to jest popularność totalna. Ja tam widzę po prostu mnóstwo inspiracji i wiedzy, ale tą wiedzę też pokazałeś gotując z Karolem.
To było miso teriyaki, nie, miso chicken, tak, oraz makaron smażony.
Kurczę. Chicken. Patrzyłam na ten odcinek zafascynowana. Zdradziłeś tam mnóstwo trików i tak pięknie opowiadałeś o kuchni azjatyckiej.
Miło słyszeć.
No dzisiaj liczę na to, że to powtórzymy.
Na pewno powtórzymy.
Przygotujemy sałatkę teriyaki. Ja się zajmę warzywami, a Tetsu
Zajmę się kurczakiem teriyaki, ale w stylu takim amerykańskim oraz przygotujemy taki specjalny, no właśnie, specjalny taki smażony makaron.
smażone. Tak, to zabieramy się za przygotowywanie. Będziemy gotować, mówić. Oglądajcie. To zaczynamy od smażenia makaronu. Wybraliśmy ten ryżowy.
Tak, on będzie świetny.
Właśnie napisałeś książkę o ryżu.
Tak, tak.
Wszystko o ryżu. A co wolisz? Makaron, ryż?
Oj, to jest bardzo trudne pytanie.
A, to czyli to jest pomysł na kolejną książkę.
Tak.
<laughs>
<laughs> Myślimy, jak się uda.
Dobra, co będziesz robił?
Będziemy go smażyć na głębokim oleju, żeby powstała taka chrupki topping.
Taka prażynka coś.
Tak, taka prażynka.
Rozgrzewasz woka wcześniej, czy wlewamy po prostu olej na zimną...
Teraz będziemy smażyć na głębokim oleju, więc to nie ma większego znaczenia, ale jakbym robił danie stir fry, to na początku bym rozgrzał wok i wlał olej.
Olej ma znaczenie?
Olej ma znaczenie najlepiej taki, który ma wysoki próg dymienia.
A ja siekam drobno czerwoną kapustę. I powiedz mi, bo to mnie interesuje w tobie. Jako sześciolatek przeprowadziłeś się do Polski.
Tak.
I teraz tak, czy twoja kuchnia jest bardziej polska, bardziej azjatycka?
Tak. Zazwyczaj jak w domu, teraz spędzam czas i tak dalej, to często gotuję dania azjatyckie, bo mi się wydają, że są szybsze. Bo polskie dania są takie, wiesz, no wymagają trochę czasu, wiesz. Na przykład ostatnio robię bigos w domu, <laughs> to już Beata mi mówi cały czas, że no gotuję ten bigos już trzeci dzień i tak dalej, ale <laughs> polskie dania wymagają czasu, żeby były takie pyszne, nie? I smakowite. Bierzemy.
Będziesz go dzielił na mniejsze porcje?
Tak, tak. Zobaczcie, jak on to wygląda.
I każdy makaron ryżowy nadaje się do tego przepisu?
Mi się wydaje, że tak, ale moim zdaniem cięższe będą lepsze. Uważajcie, żeby nie wsadzić tego zbyt dużo, bo to naprawdę jest malutkie, ale powiększa się przynajmniej dwukrotnie. Więc tyle spokojnie wystarczy, żeby było efekt wow.
To teraz tak, wszystkie... Aha, teraz będziesz sprawdzał właśnie w którym momencie tłuszcz będzie odpowiednio nagrzany.
Tak. Słuchaj, ja zawsze stosuję metodę na pałeczkę. Wkładam i widzę, kiedy się pojawiają bąbelki na tym, a jeszcze tutaj nie jest wystarczająco to rozgrzane, to wtedy to jest dobry sygnał, że można włożyć makaron albo mięso.
Naszą inspiracją jest dzisiaj sałatka teriyaki, więc też chciałabym z tobą porozmawiać trochę więcej właśnie o tym sosie.
Mhm.
Mówiłeś, że jesteśmy w stanie w bardzo prosty sposób przygotować go samodzielnie.
Tak. Teriyaki to jest moim zdaniem jeden z prostszych sosów do przygotowania, bo wystarczy wymieszać kilka podstawowych składników w kuchni azjatyckiej, czyli sos sojowy, mirin, sake oraz najważniejszy składnik, cukier. Bo teriyaki pochodzi od słowa błyszczeć, tak? To jest smażyć i błyszczeć.
Tak.
I to po prostu danie, które jest po usmażeniu, po prostu błyszczy z każdej strony. I teriyaki, w związku z tym, że zawiera właśnie stosunkowo sporo cukru, powoduje, że jak już zastygnie, powstaje taka glazura, która jest właśnie słodka.
Dobra, to ja dalej kroję warzywa, ty sprawdzaj.
Ja sprawdzam temperaturę oleju.
Podejdźcie bliżej, żeby zobaczyć to, co zaraz pokażę, w którym momencie olej będzie odpowiednio nagrzany. Już widać, że coś tutaj się dzieje.
Już się tam dzieje.
Chodźcie bliżej, zobaczcie, coś już tutaj się dzieje.
No i teraz rzecz super efekciarska.
Tak, ja uwielbiam to.
Zobaczcie. Wkładamy. I dosłownie chwilę i mamy
To jest cudowne, to jest tak spektakularne. A co myślisz o tym, żeby jeszcze to opruszyć odrobiną ostrej papryki?
bardzo dobry pomysł.
Zaraz wrzucę. I ja już nie muszę tego przekładać na ręcznik papierowy, żeby...
Wydaje mi się, że nie, bo zobacz, kapie olej z tego, nie?
Ostra papryka będzie cudownym dodatkiem. Proszę cię, przełóż.
Połóż, przekładamy.
O, zobaczcie. I powstała taka cudowna prażynka.
Słuchaj, to wygląda błędnie.
Super pomysł, prawda?
No.
Dobra, Tetsu, to teraz odkładamy. Tetsu, zabieramy się za przygotowanie mięsa. Wybrałeś kurczaka, ale czy inne mięso również się sprawdzi w tym przepisie?
Oczywiście, że tak. Ja wybrałem pierś kurczaka, dlatego że większość Polaków bardzo lubi w ogóle pierś kurczaka.
No dobra, ja biorę ogórek, żółtą, zieloną paprykę. Chcemy, żeby było wiele smaków tej sałatki. Słodki sos teriyaki, do tego będzie
Sos taki orzechowy, nie?
orzechowy, który będzie dressingiem. Oglądajcie nas uważnie do końca, bo naprawdę ten przepis zasługuje na wypróbowanie, no ale na pewno już zasługuje na te łapki w górę. <laughs>
Obserwujcie i lajkujcie w ogóle kuchnię Lidla, bo to naprawdę fajne miejsce, żeby zdobyć mnóstwo ciekawych inspiracji kulinarnych.
A powiedz mi, jak ten kurczak będzie przygotowywany?
Ten kurczak na razie kroimy na mniejsze kawałki.
Będziesz go marynował?
Jest to bardzo prosto. Sos sojowy, pieprz, następnie dodam jajko, mąkę i skrobię ziemniaczaną i to zrobię takie ciasto od razu już w misce i potem będę wrzucał na głęboki olej.
Aha. Dodałam tutaj, uwaga, Dla wielu może to być coś dziwnego, ale sałatę rzymską, nie pekińską, nie pak choya, ale chciałam, żeby był dodatek zielonych warzyw.
Aha.
I znowu podkreślamy to, że dajemy inspirację i zainspirowaliśmy się kuchnią azjatycką, ale robimy to w odniesieniu do tego, co mamy po prostu.
Mhm. Co mamy tutaj? No pewnie.
Ogórek. Ogórek też przygotuję w zupełnie inny sposób, ponieważ, wiecie, ogórek puszcza dużo wody, więc ja przekroję go wzdłuż i zaraz te gniazda nasienne dokładnie wydrążę łyżeczką.
To jest w ogóle dobry patent.
Z łyżeczką.
Tak, tak, tak.
Ogórka po prostu pokroję w pół talarki. Co, tak?
Co bierzemy sos sojowy. Nie za dużo, bo sos jest sam z siebie słony, więc tylko troszeczkę.
A ja dalej siekam. Teraz będę siekała marchewkę.
Okej, tego kurczaka mieszamy dokładnie.
Ile to będziesz marynował?
Chwileczkę dosłownie, ja tylko umyję ręce.
Chwileczkę.
Ale kolorowo.
Kolorowo.
Tęcza na talerzu, nie?
Dokładnie. I teraz jeszcze wspomniane mango. A ty?
Ja dodaję jajko do kurczaka.
Jajko. I wszystko w jednej misce.
Tak, na razie wszystko mieszamy, na razie tylko rozbełtam to jajeczko.
Jestem bardzo ciekawa tego właśnie, tego ciasta.
Będzie bardzo proste w smaku. Musi być trochę twardsze, bo potem jak wrzucimy do sosu, to ta skorupka jakby ciasta wchłania wilgoć z sosu teriyaki.
Mhm.
Można też użyć skrobi kukurydzianej, ale w Polsce jest znacznie trudniej dostępna.
To co, powiedz mi o dostępności składników azjatyckich w Polsce. Czy myślisz, że dalej jest tego mało? Czy to się rozwija?
Powiem tak, ja pamiętam czasy, kiedy trudno było kupić w sklepie nawet sos sojowy. Naprawdę to było wyzwanie, żeby poszukać w takich normalnych hipermarketach, żeby znaleźć dobrej jakości sos sojowy. A w większych marketach, a na przykład też w Lidlu, odbywają się tygodnie azjatyckie. Można się naprawdę zaopatrzyć w bardzo dobre produkty do gotowania kuchni azjatyckiej, więc naprawdę jest ogromna zmiana z dostępnością na korzyść.
Mhm. Ta sałatka będzie fantastyczna. Jestem pewna, że zniknie ekspresowo, bo musicie wiedzieć, że zawsze na tym planie jest mnóstwo ludzi. I potem, jak jest już zakończenie zdjęć, to wszystko znika w ekspresowym tempie.
Dokładnie pamiętam, bo za pierwszym razem też tak było.
I jak potem wszyscy jemy te sałatki, te dania, no to jest najlepsza rekomendacja tych przepisów. To jest właśnie ekipa, która stoi za kamerami, prawda? Prawda? No jasne.
Dobra, mango teraz.
Prawda, prawda, potwierdzam. <laughs>
<laughs> Widzicie? Tetsu, a dlaczego tutaj dodałeś wody?
Żeby ciasto było bardziej leiste.
Ale nie boisz się, że to ci spłynie po prostu rzucając...
Nie, nie boję się.
Sprawdzimy go, bądźcie czujni, sprawdzimy czy...
Nie, bo ja po prostu testowałem różne metody, ewentualnie dodam troszeczkę więcej mąki albo skrobi, żeby wyrównać to.
A ja mam kiełki fasolki mang, takie marynowane, więc znowu inny smak przemycam do mojej sałatki. Nawet zbytnio ich nie odcedzam. No i teraz rozgrzewanie znowu.
No tak.
A ja mam jeszcze ostatnie dwa elementy, czyli uwaga, orzeszki prażone, ale wiemy, klasyka to orzeszki ziemne, a ja dzisiaj użyję nerkowców.
Tak.
Uwielbiam je. One są, znowu mają taką nieco słodszą nutę, ale tutaj te prażenie i solenie ich i znowu super gotowy produkt, który po prostu dodaję do sałatki.
Słodszą.
Dymkę posiekam w charakterystyczny sposób, takim dużym kątem. I może to jest teraz dobry moment, kiedy tłuszcz się rozgrzewa i będziemy smażyć kurczaka, żeby odesłać Was do całej playlisty z przepisami kuchni w stylu azjatyckim. Orzeszki. Spróbuj. One naprawdę są i chrupiące. I tu jest tyle smaku.
O jacie.
Warzywa mamy gotowe. A ja zajmę się teraz przygotowaniem dressingu, który będzie połączeniem sosu teriyaki, masła orzechowego, ostrych przypraw jak imbir, drobno posiekane chili, czosnek. Bądźcie tu z nami. Tetsu, często podróżujesz w swoje strony?
Do Japonii? No tak co 3 lata, 4 lata staram się jechać do Japonii, odwiedzić swoją część rodziny japońskiej. Też podróżuję do Korei, do Wietnamu. Ja lubię zwiedzać kraje, oglądać kulturę, podziwiać kulturę i jednocześnie jeść kuchnię i rozszerzać swoje kubki smakowe, bo jak się zje oryginał, to już się wie, do czego się aspiruje.
Jak długo smażymy takiego kurczaka? Do jakiego momentu?
Słuchaj, ja zawsze nie lubię podawać liczby. Podam w takim razie
To, co widzimy.
to, co widzimy. Moim zdaniem, kiedy kurczak stanie się ładnie zarumieniony.
Mhm.
Po prostu.
Obieramy imbir, czy zostawiamy?
Obieramy imbir. Ja zawsze obieram za pomocą łyżki.
Łyżki.
Najlepsza metoda, nie?
Najlepsza metoda. Ja sobie tu już stanę na...
Tak. Słuchajcie, mi się wydaje, że już kurczak. Widzisz? Zrobił się.
Super!
Nie?
I kolejna porcja. Ale to będzie... A mogę już teraz sobie spróbować?
Tak, może sobie spróbować.
Chodźcie, podejdźcie bliżej, przekroimy. Zobaczymy, czy się wysmażyło.
Wydaje mi się, że powinno być, bo to...
Zobaczcie, jaki on jest soczysty.
To jest obłędne.
Tak, <laughs> miło mi to słyszeć.
Naprawdę, zobaczcie, to jest obłędne. Jak mi to smakuje. Soczyste, ciepłe mięso. Ta chrupiąca, ta panierka. To są idealne, to jest przepyszne. Naprawdę. Czy musimy mieć woka do przygotowania?
Nie trzeba, wystarczy garnek.
Tetsu, czy restauracja to jest twoje marzenie? Czy widzisz siebie w tej branży? To jednak twoje kanały bardzo są o tym.
Powiem tak, ja jestem kucharzem samoukiem, a ja zdaję sobie sprawę, że posiadanie restauracji to jest troszeczkę inne doświadczenie niż gotowanie dla siebie. To jest znacznie bardziej biznesowe już rozwiązanie, trzeba mieć niesamowitą organizację pracy i trzeba mieć taką smykałkę biznesową. Ja nie wiem, czy miałbym wystarczająco dużo cierpliwości i może nawet, nazwijmy to, talentu strategicznego, żebym prowadzić restaurację. Ale kto wie, no, nigdy nie mówię nigdy, tak? Więc
A masz jakieś kulinarne marzenie?
no chyba chciałbym napisać jeszcze kolejne książki i prowadzić dalej jeszcze kanał, żeby się rozszerzał i docierać do szerszej grupy ludzi, żeby się zainteresowali kuchnią azjatycką i żeby gotowali ze mną. Wiesz, ja mam chyba takie jedno marzenie, teraz mi się przypomniało. Chciałbym poprowadzić jakieś warsztaty kulinarne. Zawsze chciałem to zrobić, wiesz, nigdy nie miałem...
Świetnie. A wiesz, że o marzeniach trzeba mówić głośno, wtedy się spełniają?
Tak?
Naprawdę.
No to ja teraz powiem. Zawsze chciałem poprowadzić jakieś warsztaty kulinarne, żeby się jakoś pobawić, poznać się z innymi ludźmi, gotować w takim fanie, bo to jest mega fajna rzecz i zawsze chciałem to zrobić.
Zupełnie inna energia, tak.
I tak teraz mi się wydaje, że to jest takie moje marzenie kulinarne teraz aktualne. Słuchajcie, teraz odlewamy olej. Ja zawsze robię tak, że wlewam do garnka na dole, tylko trzeba to ostrożnie zrobić. Świetnie. Te śmietki wyrzucimy, które są niepotrzebne, ale to za chwilę.
Mhm. I teraz co będziesz robił?
Słuchaj, za chwilę przetrę wok i będziemy smażyć czosnek i imbir i następnie dodamy sos właśnie teriyaki gotowy i dorzucimy kurczaka, podsmażymy, wymieszamy to z sosem i będzie taka fantastyczna glazura na panierce.
Glazura taka. Mhm.
Wlewamy troszeczkę oleju i będziemy podsmażać imbir i czosnek. I tutaj uwaga, nie przesadzałbym z temperaturą, bo po prostu te produkty mają to do siebie, że szybko się mogą spalić, tak?
Żeby się palą. I się robią gorzkie i niedobre.
Tak. Ale na początku proponuję stosunkowo na małym ogniu, żeby się tylko wydobył aromat. Jak będzie już aromat, proponuję po prostu przestawić na kuchenkę obok.
Żeby zdjąć z ognia, przerwać proces podgrzewania.
Tak. Tak.
I teraz to od razu tutaj przekładasz? Czy kurczaka tu wsypujemy?
Na początku dodajemy sos teriyaki.
Proszę cię, już podaję.
I już wydaje się, że na chwilę już mogę przestać. Wlewam sos teriyaki. Ja proponuję po rantach, wtedy karmelizuje się przy okazji.
Pięknie, zobaczcie, jak pięknie pracuje. Ale tu pachnie.
I dodajemy kurczaki. I teraz robimy
Wspaniale. Ale to obłędnie pachnie, po prostu coś fantastycznego.
Dosłownie,
Jak one pięknie wyglądają.
dosłownie chwila.
Fantastyczne to jest.
Zobaczcie, w ogóle nie przywiera i to jest wspaniałe.
Mhm. I znowu, jak długo smażysz?
Chwilę, już.
Chwilę.
Możemy teraz przekładać, ale jeszcze, wiecie, sesam dodam.
Sezam.
Niektórzy prażą, niektórzy nie prażą.
Ale wiesz, jak coś, to my mamy tutaj rozmaite sezamy. Jest też biały sezam prażony, jest czarny sezam, więc wiesz, dla kontrastu...
A, to wiesz co?
Tak!
To w takim razie ja skorzystam może z prażonego.
Prażonego.
No czemu nie?
A ja tylko szybko powiem wam, że przygotowałam cudowny dressing, którego podstawą jest masło orzechowe, do tego sos sojowy, sos teriyaki, odrobina oleju sezamowego, jeszcze odrobina miodu, chili, czosnek i imbir. I woda dla rozluźnienia. Zabiorę ze sobą trochę kolendry. Pięknie. Czyli mamy gotowe wszystkie dodatki, które zaraz będą w cudowny sposób połączone.
Okej, teraz co? Teraz dodajemy...
Wykładamy twojego kurczaka w sosie teriyaki. Ja celowo sos zostawiłam w miseczce, potem sobie to wszystko polejemy i... O, jak pięknie.
Słuchaj, jak to pięknie wygląda. Ile kolorów, ile smaków w tym wszystkim.
Pięknie to wygląda. A gdzie ta inspiracja do właśnie przygotowania takiego kurczaka?
Wiesz co? To będzie bardzo prosta odpowiedź. Naoglądałem się chińskich restauracji w Ameryce, gdzie właśnie wszystko robią w panierce i pomyślałem, że takie połączenie sos teriyaki i właśnie kurczak w panierce, który wchłania ten sos, nie, i się tak ładnie utrzymuje na nim, będzie czymś doskonałym.
Tetsu, ja muszę powiedzieć, że ja ci dziękuję, bo wniosłeś mnóstwo inspiracji dzisiaj do tej kuchni. I dzięki właśnie takim gościom powstają tak wyjątkowe przepisy. Dziękuję ci.
Ja też tobie dziękuję, bo ja czuję, że z tobą gotowanie też było fantastycznym doświadczeniem.
Mnóstwo wiedzy w tobie jest.
Też się cały czas uczę nowych rzeczy.
Stworzyliśmy naprawdę coś wyjątkowego.
To jest jak ten kurczak, czyli hybryda różnych smaków, różnych pomysłów.
To jest naprawdę...
I to chyba jest najpiękniejsze w kuchni. Bawcie się kuchnią.
Kochani, subskrybujcie nasz kanał, żeby być na bieżąco właśnie z takimi gośćmi, z takimi przepisami. Tutaj się dzisiaj bardzo dużo zadziało, ale obiecuję wam, że w tej sałatce jest mnóstwo smaków i bardzo polecam wam jej spróbować. Dziękuję ci. Jak pożegnać się właśnie w stylu azjatyckim?
Można powiedzieć na wiele sposobów, ale do mnie wystarczy mata aśta. Mata aśta. Do zobaczenia jutro, bo mam nadzieję, że jutro właśnie też padnę tutaj do tego programu, bo bardzo chciałbym jeszcze wystąpić w kolejnym odcinku.
Mata Aśta?
Tak, o, bo może być, okej, dobrze.
Mata Aśta! <laughs> Dzięki.